Cześć! Tym razem wyjechaliśmy w plener. Piękna pogoda wyciągnęła nas z domu i jak znaleźliśmy tak oto śliczne okoliczności przyrody, stwierdziliśmy, że nagramy dla Was tutaj właśnie filmik. A filmik będzie o leginsach motocyklowych. E, całe szczęście nie męskich, bo wyglądałby w nich dziwnie, także nasza koleżanka żyrafa Małgorzata właśnie wchodząc w kadr prezentuje Alpinestars Banshee. Dobra. Alpinestars Banshee to leginsy. Panowie pewnie tego nie wiecie, ale wszystkie panie, które nas oglądają, zapewne świetnie sobie zdają sprawę z tego, że leginsy to są spodnie, które są mega przylegające, bardzo elastyczne i wygodne podobno. Ja nie wiem, ja mogę tylko opowiadać to, co usłyszałem. Posłuchajcie, dziewczyny za to chcą wyglądać seksownie, fajnie, podobać się sobie, czy podobać się innym, wszystko jedno. I te spodnie sprawiają rzeczywiście, że wygląda się w nich prawie tak dobrze, jak w skórzanych motocyklowych gaciach. Natomiast nie byłyby to motocyklowe spodnie, gdyby nie były skonstruowane w bardzo określony sposób. I te oto spodenki z zewnątrz zbudowane są w dziewięćdziesięciu jeden procent z nici poliestrowych, znaczy generalnie z poliestru, czyli nie jest to najbardziej skuteczny materiał, jeżeli chodzi o przetarcia, i w dziewięciu procentach z elastanu, czyli naprawdę są mega rozciągliwe i nawet gdyby pani chciała założyć rozmiar mniejszy, to idę o zakład, żeby wlazła. No dobra, ale mają też wewnętrzną stronę i ta wewnętrzna strona w pięćdziesięciu procentach jest z koca kewlarowego i w pięćdziesięciu procentach jest zrobiona ze sztucznego jedwabiu. Co za tym idzie, nie są może aż tak wytrzymałe od wewnątrz jak klasyczne jeansy, ale ten poliester z zewnątrz może dodawać im ten benefit, więc w sumie moglibyśmy je spozycjonować w poziomie bezpieczeństwa jeansów motocyklowych. Natomiast jakie są benefity? Są na pewno bardziej elastyczne, czyli są bardziej wygodne, lepiej przylegają i dodatkowo nie są aż tak ciepłe, bo koc kewlarowy jest bardzo ciepły, więc jeżeli to jest pięćdziesięcioprocentowy koc kewlarowy, to to, że jest go mniej, na pewno powoduje, że chronią troszeczkę mniej, ale za to jest w nich dużo bardziej przyjemnie. Co do tego jedwabiu sztucznego to się nie wypowiadam, bo chyba nie miałem nic na sobie jedwabnego nigdy, ale może kiedyś zacznę, to wam opowiem, jak to jest. Dodatkową rzeczą, która, znaczy featurem, który stoi na straży motocyklistek, są ochraniacze. I tutaj mam ochraniacze kolan, które są całkowicie certyfikowane i możemy sobie dokupić ochraniacze bioder. Nie byłbym sobą, gdybym nie znalazł jeszcze jednego fajnego smaczka, czyli odblaski, które są od wewnętrznej strony nogawek. Kiedy podwiniecie nogawki, zobaczycie odblaski, które rzeczywiście poprawiają nasze bezpieczeństwo, czy bezpieczeństwo naszych dziewczyn. Ale jeżeli już mówimy o dziewczynach, to myślę, że powinniśmy oddać głos przedstawicielce tego gatunku, ponieważ ona najlepiej wie, jak to jest w środku i wie, jak się w nich jeździ. Także pa!
Dziękuję za oddany głos. Może zacznę od takich szczegółów. Ja mam metr osiemdziesiąt wzrostu. W biodrach mam około dziewięćdziesiąt centymetrów, więc noszę rozmiar L. Są dosyć długie i na długość są bardzo dobre. To, co mi się podoba w tym modelu le, le jeansów, to jest to, że one są, mają dosyć wysoki stan. Ja mam taki problem, że jak kupuję sobie jeansy motocyklowe, to przeważnie to są jakieś biodrówki, pod które muszę zakładać pas nerkowy, tak żeby podczas pozycji tej typowo motocyklowej nie wchodziły mi po prostu nerki na wierzch i nie, żebym nie chodziła wiecznie przeziębiona. No i też, żebym nie rozpraszała kierowców jadących za mną. Więc tutaj jest podwyższony stan, także dzisiaj akurat właśnie jestem dzięki temu bez pasa nerkowego. Jest bardzo gorąco, jest około dwudziestu pięciu stopni i czuję się w nich bardzo komfortowo. Nie jest ani za gorąco, ani za zimno. Za zimno na pewno nie, ale mam pod nimi bieliznę termiczną Brubecka Coolera, więc wszystko jest bardzo fajnie spasowane. Jeżeli, nie wiem, dziewczyny myślicie, że one będą tak wygodne, fajne i cienkie jak takie typowe sportowe legginsy, niestety nic z tego, one są dosyć grube, e, więc y, muszą też być y, trochę grubsze, żeby nas chronić, jeżeli, nie wiem, cokolwiek się stanie. Więc tak fajnie i tak wygodnie w nich nie jest, ale w porównaniu do jeansów, w porównaniu do spodni tekstylnych to jest niebo a ziemia. Y, Tutaj bardzo mi się też podoba również to, że mają szlufki. Bez szlufek ja bym ich nie wciągnęła. Krzysiek mi często pomaga i ciągnie te szlufki do góry, więc myślę, że nam się po tygodniu urwą, bo już trzeszczą, ale naprawdę dobry wynalazek. Ja tutaj jeszcze sobie zakładam spodnie, bo jak mam właśnie bieliznę pod spodem termiczną, to trochę się to wszystko zsuwa, więc żeby były te spodnie cały czas jednak na miejscu, mam ten pasek, który trzyma to wszystko w ryzach. Tutaj producent coś gdzieś widziałam, że obiecywał, że będziemy mogły sobie te spodnie, te leginsy naciągnąć na buty. Przy tej opcji, nie wiem, przy mojej grubości łydki, przy tym modelu butów jest to niewykonalne. Mogłabym poprosić tych kolegów o pomoc i na pewno by naciągnęli ten materiał na ten but, bo jest dosyć elastyczny, ale myślę, że ten materiał już by nie wrócił do swojej pierwotnej formy, więc nie będę ryzykowała. Materiał właśnie nie jest taki cienki, więc upchanie go do właśnie tego buta też nie jest takie proste, tak? Tu jak widzicie już mi się rozchodzą rzepy, bo ten but już w środku jest naprawdę wypełniony maksymalnie, więc nie wiem, może w tym miejscu można by dać trochę cieńszy materiał, żeby jednak to lepiej wyglądało, ale przy krótkich butach na pewno się to wszystko fajnie sprawdzi. Elastyczny materiał na kolanach, ochraniacz bardzo fajnie przylega do ciała, nie uwiera, wpasowuje się po prostu jak taki dopasowany, zaprojektowany specjalnie strój. Kieszenie, dwie z przodu, dosyć głębokie, można coś tam schować. Eee, nie są wodoodporne. Z tyłu również mamy, z tyłu również mamy dwie kieszenie. Typowe spodnie, jeansy bez żadnych suwaków, bez żadnej wentylacji. Myślę, że w takie upalne dni przy trzydziestu stopniach, dwudziestu ośmiu będzie w nich bardzo gorąco, ale przy takiej pogodzie jak dzisiaj, czyli dwadzieścia pięć stopni, wypad po mieście, przejażdżki jest bardzo dobrze. Mamy właśnie, ja mam właśnie zainstalowane ochraniacze bioder. Te ochraniacze bioder są montowane w takich specjalnych woreczkach i przyczepiane, mocowane na rzepy.
E, osobiście chyba wolę, jak jednak te, worecz-, te kieszenie na ochraniacze są przyszyte, bo te się delikatnie przemieszczają i kiedy je zakładam, to muszę jeszcze je tam trochę pomościć, żeby się dobrze ułożyły. Aczkolwiek jest tutaj taka zaleta, że jeżeli bym miała inne spodnie, gdzie takie ochraniacze mogę sobie na rzep e, zamocować, to wtedy sobie je spokojnie po prostu przekładam i nie kupuję kolejnych, e, kolejnych ochraniaczy. Także polecam ten model jako taką ciekawostkę, coś wygodnego, coś, w czym będziecie się czuły komfortowo, fajnie, całkiem seksownie, chociaż bez na pewno bardziej byłoby to odczuwalne. I dzięki.
Ilość trąbnień samochodów jadącymi za wami będą określały to, jak dobrze wyglądacie. Ja tylko chciałem powiedzieć, że to Alpinestars Banshee i jeżeli chcecie nas subskrybować, to nie krępujcie się. Jeżeli film wam się podobał, to łapka w górę. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!